Gość Radia Płońsk.
Program Gość Radia Płońsk, Janusz Łopątkowski przed mikrofonem, a w studiu Radia Płońsk wójt gminy Płońsk Aleksander Jarosławski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Spotkaliśmy się po to, żeby troszkę o dożynkach gminy Płońsk porozmawiać. One wielkimi krokami się zbliżają, bo już jedenastego września, czyli w najbliższą niedzielę. Ale wcześniej może, bo troszkę, może nie to, że pod znakiem zapytania te dożynki stały, bo to chyba za dużo powiedziane, ale w pewnym momencie pojawił się taki dosyć dramatyczny, nazwijmy to, apel o, o pomoc w, w zorganizowaniu dożynek, prawda? Czy wszystko w takim razie no, już dopięte na ostatni guzik? Jak to wygląda?
No nie było dra- dramatycznego żadnego momentu, jak pan redaktor powiedział. Właśnie tu się nie w pełni z panem zgadzam, z pana wypowiedzią, z pana pytaniem. Chciałem tylko jedno powiedzieć, ponieważ każda uroczystość ma to do siebie, że trzeba mieć na nią przeznaczony budżet. W związku z tym y, zbieramy środki finansowe z różnych y, źródeł, między innymi z dofinansowania. Składaliśmy wnioski w ramach stowarzyszeń, pozyskaliśmy środki finansowe, no ale również pozyskujemy od sponsorów. I stąd był apel, wnioski Urzędu Gminy, żeby wzięli udział również przedsiębiorcy, osoby fizyczne i prawne zainteresowane dożynkami. Cykliczna to jest impreza co roku organizowana przez Urząd Gminy w Płońsku wraz z partnerami i współorganizatorami. Głównym organizatorem jest oczywiście w tym roku Gmina Płońsk. Dożynki zaplanowane są na jedenastego września dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego drugiego roku.
Co dobrego będzie się działo? Gdzie się spotykamy? Co przygotowaliście?
Plan jest taki, że terenem, jak gdyby, gdzie odbędą się dożynki, to jest boisko sportowe w Jeżewie. Natomiast no, gmina przygotowała dosyć bogatą ofertę podczas piętnastych gminnych dożynek. Uważamy, że w tym programie powinny się znaleźć również pewne rzeczy mówiące o działalności gminy Płońsk. Gmina obchodzi trzydziestolecie działalności. Gminy Zakład Komunalny przy gminie działający dziesięciolecie działalności. W związku z tym złożyło się to, że to będą takie dożynki podsumowujące naszą działalność. I podczas właśnie piętnastych dożynek przewidzieliśmy tą bogatą ofertę, wystąpią różne zespoły. Plan był, że dożynki miały się odbyć w dwa tysiące dwudziestym roku. W związku z pandemią nie odbyły się w dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc dwa lata przerwy przystępujemy jak gdyby do realizacji cyklicznych dożynek gminnych, które gmina organizuje. Oczywiście mamy partnerów, mamy współorganizatorów, składaliśmy różne wnioski, no i pozyskaliśmy dofinansowanie. W tym roku ta oferta przewiduje między innymi rozpoczęcie o godzinie trzynastej na boisku w Jeżewie, msza uroczysta polowa, Jest to parafia Radzymin, w związku z tym ksiądz proboszcz parafii Radzymin będzie się starał y, poprowadzić mszę świętą i po mszy pod, y, będzie ceremoniał dożynkowy. Również wystąpi, przewidywana jest orkiestra z Płońska pod y, kierownictwem pana Leszka Kalkowskiego i występ marażonetek.
Dla tych, którzy na muzyczną część mają ochotę, co dobrego będzie się działo.
Przewidzieliśmy rzeczywiście dosyć dużo atrakcji. Wystąpi nasz zespół ludowy gminny Płońsk, płoński zespół Swada i lokalny zespół Capri. Natomiast te gwiazdy wieczoru w planie przewidywanym jest występ zespołu o godzinie siedemnastej. Taki zespół, który śpiewa, możecie Państwo się domyśleć, niespotykany kolor oczu mam, jeden taniec, jedna noc, to jest zespół Defis. W związku z tym zapraszamy na występ tego zespołu. Wystąpi również w składzie zespół znany z Olsztyna, gdzie pseudonimy mogą Państwu wiele powiedzieć. To jest Lolek, Bolek, Mynio, Długi Pikni, Pinki, Pancur i Kornel. To jest oczywiście zespół znany, który takie e, utwory przedstawi Państwu. Trzy lata ręce, tak smakuje życie i oczywiście kamień z napisem Love.
Czyli o zespół Enej chodzi, rzecz jasna.
Zespół Enej, jeżeli Państwo się domyśliliście, to właśnie chodzi o zespół Enej.
Rodzinna impreza się szykuje.
No tak, jeszcze przewidzieliśmy dla młodych seniorów i dla młodzieży też gościnnie wystąpi Kacper Błoński, Tylko Ty i Eluwina. To jest chyba te utwory, które Kacper chce przedstawić wieczorem jedenastego września podczas gminnych dożynek.
Jak ważne, ważne to wydarzenie jest gminne dożynki. Dziękujemy rolnikom za ich trud. Rolnicy dziękują także za to, że udało się bezpiecznie przez no i wakacje i cały ten okres z plonów i zbiorów przetrwać.
Tak, rzeczywiście nie był to łatwy rok, był to trudny rok rzeczywiście dla rolnictwa. Wszyscy wiemy, że w otoczeniu jesteśmy, po sąsiedzku toczy się no, wojna na Ukrainie, w związku z tym Polacy otworzyli swoje drzwi, swoje serca, przyjęli sąsiadów z Ukrainy, w związku z tym mamy jako mieszkańcy i obywatele i nasi mieszkańcy dodatkowe jak gdyby obowiązki, ponieważ pomagamy naszym sąsiadom z Ukrainy i jeszcze przy tej okazji musieliśmy bieżące sprawy załatwiać. Poza tym istnieją jeszcze inne problemy bieżące, no ale to nie podczas święta dożynek, o tym będziemy mówić.
Ale natura także nie była najbardziej łaskawa dla rolników.
Chcę. Nie była łaskawa, ale mimo to dzięki pracy rolnicy potrafili zebrać plony i dosyć te plony były obfite. Chcemy, żeby tylko odpowiednie wynagrodzenie za to, za zboże, za właśnie odpowiednio otrzymali gratyfikację, żeby dalej mogli uprawiać i utrzymać rodziny. Ponadto wiele atrakcji też przewidujemy.
To tak na koniec właśnie jeszcze, jakby mógł pan powiedzieć, czemu w niedzielę warto do Jeżewa zawitać?
No właśnie, warto zarezerwować sobie czas na najbliższą niedzielę i przyjechać do Jeżewa na piętnaste dożynki, no, o dwunastej trzydzieści te sprawy organizacyjne, o trzynastej msza. Czeka wiele atrakcji, między innymi to tak, place zabaw dla dzieci, stoiska z wyrobami lokalnymi, koła gospodyń będą się prezentowały, wesołe miasteczka, a poza tym będą konkursy. Między innymi konkurs Najpiękniejszy Wieniec, jest również konkurs Radia Płońsk. Yy, najciekawsze stoisko i jest konkurs Zmieniamy nawyki, czyli konkurs dotyczący ochrony powietrza, czyli dbamy o środowisko. Więc proszę Państwa, czeka dla Państwa szereg atrakcji. Yy, uczynimy wszystko, żeby ten dzień był pełen niezapomnianych energii i wrażeń. Yy, niedziela, jedenastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Zapraszam, dwudziestego drugiego roku.
dwudziestego drugiego.
Zapraszamy do Jeżewa.
Ja również zapraszam do Jeżewa. Będziemy oczywiście na gminnych dożynkach gminy Płońsk, a dzisiaj w studiu naszym wójt Aleksander Jarosławski. Serdecznie dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze, serdecznie Państwa zapraszamy. Do usłyszenia w najbliższą niedzielę. Zapraszamy do Jeżewa.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.